Chciałbym Państwu zaanonsować niezwykle frapującą i intrygującą książkę, którą wydał Aleksander Fiut, zatytułowaną Wypchany niedźwiedź ze znakiem zapytania. Jest to zbiór kilku szkiców drobnych na temat Miłosza, na temat związków Miłosza z Herbertem, a zwłaszcza słynnego sporu na temat, no właśnie, na jaki temat? Na temat tego, kto jest największym poetą polskim. Zbigniew Herbert swego czasu popełnił wiersz troszkę skandalizujący, zatytułowany Chodasiewicz, w którym zarzucił naszemu nobliście ni mniej, ni więcej jak brak patriotyzmu. W szkicu zatytułowanym Herbert Czesław Miłosz tak oto pisze na temat tego wiersza i postawy Zbigniewa Herberta. Co mnie zastanawia w tym wierszu, to to, że rzeczywiście wygląda na pierwszy tekst Herberta, w którym psychoza trzyma, trzymana za wysoką cenę w ryzach, nagle przedostaje się do piszącej ręki. Widocznie autor Potęgi smaku jest we władzy tak silnej namiętności, że zapomina, co sam głosił. Ta namiętność nazywa się nienawiść. I właśnie sama zdolność do takiej nienawiści jest enigmatyczna, a drugą tajemnicą jest wulgarność umysłu i w tym wierszu i następnych wywiadach prasowych. Co zastanawia w tym krótkim fragmencie, to z jednej strony niezwykle mocna diagnoza tego, czego dopuścił się Zbigniew Herbert względem noblisty i ta wulgarność umysłu, tą wulgarność umysłu postrzegam nie tylko w kategoriach estetycznych owej potęgi smaku, ale nade wszystko w kategoriach aksjologicznych, w kategoriach etycznych. Przypomina się oczywiście wielki spór Słowackiego z Mickiewiczem o pierwszeństwo i można powiedzieć, że tutaj w dwudziestym wieku, pod koniec dwudziestego wieku dochodzi do drugiego wielkiego starcia gigantów o to, kto jest pierwszy i o to, kto może władać duszami czytelników. Ale jest w tym wszystkim jeszcze jedna rzecz, mianowicie spór o patriotyzm. Spór, który roznamiętnia umysły i serca bardzo wielu Polaków i w dobie współczesności w jakiś sposób może być niedomknięty i niedokończony. Chciałbym Państwa wszystkich zachęcić do lektury tej niewielkiej, bo ledwie pięćdziesięciostronicowej książeczki, ponieważ dostarczy ona nam bardzo wielu wzruszeń, nie tylko estetycznych, ale również intelektualnych.